Witajcie, przyjaciele! Kiedy myślimy o tym, jak filozofia obejmuje codzienne życie, czasami czujemy ukłucie ostrych słów lub jesteśmy przepełnieni gniewem z powodu niegrzecznych komentarzy. Ale te doświadczenia są tak naprawdę okazją do zaskoczenia nas i przetestowania naszej wewnętrznej siły. To lodowaty dzwonek ostrzegawczy, nie brak szacunku, ale zaproszenie do uwolnienia naszego potencjału. Podobnie jak stoicy, możemy przekształcić te wyzwania w drabinę osobistego rozwoju. Są jak alchemicy, którzy przekształcają obelgi w złotą mądrość. Jeśli jesteś wzorem do naśladowania, może to zaprowadzić cię jeszcze dalej, ale oni inspirują nie tylko swoimi słowami, ale także swoim życiem. Teraz, uzbrojeni w nasze spostrzeżenia i strategie, jesteśmy gotowi wkroczyć w styl życia pełen męstwa. Badając te sprawdzone strategie, wspólnie odkryjemy, jak możemy zmienić świat. Brak szacunku może czasami wydawać się trudną do przełknięcia pigułką. Jednak te emocjonalne burze mogą nami wstrząsnąć, powodując złość i dezorientację. Jeśli jednak zmienimy nasze myślenie, możemy postrzegać brak szacunku jako zwykły hałas. Męstwo uczy, że nasza prawdziwa siła nie wycisza hałasu, ale leży w jego tle. Dlatego zamiast budować wokół siebie mury, powinniśmy pozwolić temu hałasowi spokojnie przez nas przejść. A jeśli to konieczne, w niektórych miejscach możemy użyć humoru, ponieważ czasami odrobina humoru może złagodzić nawet najtrudniejsze sytuacje i wydobyć naszą wewnętrzną siłę. Pokonajmy razem te trudności i odkryjmy naszą wewnętrzną siłę. Pamiętaj, że każde wyzwanie jest tak naprawdę szansą i zaproszeniem do odblokowania naszej prawdziwej siły. Tak, to prawda. Kiedy inni nas lekceważą, często odzwierciedla to ich własne wewnętrzne konflikty i burze. Ale stoicy znają moc zachowania spokoju, jak mędrzec wokół tych huraganów. Jedyną rzeczą, którą naprawdę kontrolujemy, jest to, jak reagujemy, a nie to, co się z nami dzieje. Kiedy wyje wiatr braku szacunku, musimy pamiętać o spokoju w nas. Jesteśmy spokojem w centrum, panem własnego spokoju. W ciągu kilku minut nie tylko pozbędziemy się braku szacunku, ale także wyjdziemy z tego doświadczenia rozkwitając. Weźmy więc głęboki oddech, zwolnijmy go i wkroczmy w tę podróż ze spokojną pewnością siebie. Przyjaciele, wzmacniający efekt spokojnego umysłu w obliczu prowokacji jest wspaniały. To jak posiadanie niewidzialnej tarczy. Jak więc możemy stworzyć taką tarczę? W rzeczywistości nie chodzi o bycie pozbawionym emocji, ale o to, by nie pozwolić emocjom determinować naszych działań. Wyobraź sobie, że jesteś na ruchliwej ulicy. Ludzie przebiegają obok, panuje hałas, chaos, ale ty po prostu idziesz. Widzisz zgiełk, słyszysz hałas, ale nie dryfujesz.
Pozwól, że podzielę się pewną historią. Pewnego razu spotkałem się z dość ostrymi słowami, ale wtedy przypomniałem sobie Marka Aureliusza, mówiącego, że mamy władzę nad naszym umysłem, że wydarzenia zewnętrzne nie mogą tego zmienić i że możemy znaleźć naszą moc. Wziąłem głęboki oddech i zwizualizowałem wybraną tarczę męstwa. Reagowanie nie było reagowaniem, ale zajęciem się sprawą. Nie chodzi więc o to, co ci się przydarza, ale o to, jak zdecydujesz się temu stawić czoła. Następnym razem, gdy znajdziesz się pod ostrzałem, przyjmij tarczę męstwa. Pamiętaj o Plutonie, zachowaj zimną krew i obserwuj, jak wyzwania, przed którymi stoisz, stają się nieco mniej zniechęcające. Ci, którzy szukają przyjaznej mądrości, słyszeli powiedzenie, że kiedy wskazujesz jednym palcem, wskazujesz trzema. Tak, jak najbardziej. To nie tylko interesująca fraza, ale także wezwanie do samokontroli. Stanowi ono bardzo ważny krok w naszej podróży pacjenta. Pomyśl o swoim życiu jako serii luster, odbijających nie tylko twój wizerunek, ale także twoje myśli i decyzje. Połącz swoje podstawowe wartości ze swoimi działaniami. Naprawdę spójrz w te lustra i zastanów się, czy twoje działania odzwierciedlają twoje wartości. Przeprowadźmy eksperyment. Zamknij oczy i pomyśl o niedawnej chwili, być może chwili konfliktu lub napięcia. Czy twoje działania były prawdziwym odzwierciedleniem twoich wartości, czy też odzwierciedlały coś innego? Ta chwila refleksji może przekształcić pole bitwy w ogród wzajemnego szacunku. Podejmując działania zgodne z naszymi wartościami, nie tylko wzbudzamy podziw u innych, ale także stajemy się architektami życia, które spełnia nas samych. Pamiętajmy, że stoicy byli wielcy w kwestii cnoty. To nie tylko moralny szczyt, ale także fundament prawdziwie dobrego życia. Aby zbudować życie, które naprawdę odzwierciedla nasze życie, musimy utrzymywać lustra czyste i wyraźne. Porozmawiajmy o supermocy, którą wszyscy posiadamy, ale często zaniedbujemy jako poszukiwacze spokoju i wielbiciele wewnętrznej siły. Pauza. Pauza staje się tobą za każdym razem, gdy zdecydujesz się wstrzymać przed reakcją. To jak naciśnięcie przycisku spowolnienia życia, aby dać sobie czas do namysłu. Następnym razem, gdy będziesz chciał zareagować, zwłaszcza jeśli jesteś zły, wyobraź sobie, że istnieje duży, czerwony przycisk pauzy i naciśnij go. W tym momencie pauzy można znaleźć wgląd w sytuację. W gorączce chwili mądrość lubi ukrywać się w cichych przestrzeniach. Pamiętaj, że pauza to nie tylko cisza, to także aktywna interakcja z tobą. Mądrość w tobie polega na słuchaniu, zanim zaczniesz mówić. To nie tylko reagowanie na życie, ale także reagowanie z intencją.
Na przykład, gdy ktoś mówi do ciebie coś, co jest pełne braku szacunku, jeśli zareagujesz uśmiechem zamiast zmarszczeniem brwi lub gorącą odpowiedzią, poczujesz, że odzyskujesz władzę. Ta rozbrajająca moc humoru, niczym niespodziewany powiew wiatru, pozwala odetchnąć w ciągu dnia. Pomyśl o humorze jak o tarczy, a o uśmiechu jak o mieczu. Ważne jest jednak, aby używać humoru mądrze. Używając humoru, powinieneś używać go bez umniejszania drugiej stronie, bez ranienia jej i bez wywoływania reakcji emocjonalnych. Szczery uśmiech i zrozumienie to uniwersalny język życzliwości, który może zamienić ściany w okna. Humor i uśmiech to kolory, których można używać do poruszania się po wzlotach i upadkach życia. Wybór racjonalnych, a nie emocjonalnych reakcji to cnota. Chodzi o reagowanie mądrością, a nie gniewem, gdy ktoś jest krzywdzony, i poruszanie się po sytuacji w spokojny i racjonalny sposób. Chodzi o to, by nie dać się kontrolować emocjom. Kiedy wybierasz rozsądek zamiast reakcji, stajesz się osobą o niezachwianym spokoju i mądrości. W życiowej podróży pacjenta ważne jest, aby odkryć swoją wewnętrzną mądrość i zastosować ją. Używając humoru i racjonalnych reakcji, możesz robić dalsze postępy w tej podróży i przekształcać siebie i otaczający cię świat. Podsumujmy szybko potężne lekcje hartu ducha, których nauczyliśmy się w tych ostatnich lekcjach. Zachowaj zimną krew i pamiętaj o swojej tarczy męstwa. To twój spokój w chaosie. Zbadaj siebie, spójrz w lustro swoich działań i dostosuj je do swoich wartości. Odkryj moc zatrzymania się przed reakcją. Neutralizuj brak szacunku, używając mądrości z humorem i uśmiechem. Wybieraj rozsądek zamiast reakcji i pozwól, by kierowały tobą twoje cnoty. Zaakceptuj to, czego nie możesz zaakceptować i skup się na swoim rozwoju. Zwiększ zrozumienie poprzez empatię i wejdź w buty innych. Wyznaczaj swoje granice z szacunkiem i życzliwością. Zachęcam cię do wzięcia sobie tych lekcji do serca i zastanowienia się nad nimi. Kontynuuj swoją podróż, aby stać się lepszą wersją siebie, żyjąc i praktykując te stoickie zasady każdego dnia. Jako część społeczności, która ceni mądrość, siłę i rozwój osobisty, jesteśmy tutaj, aby uczyć się i rozwijać od siebie nawzajem. Kontynuujmy rozmowę w komentarzach poniżej, aby kontynuować naszą podróż. Podziel się swoimi przemyśleniami, uczmy się od siebie nawzajem o swoich zmaganiach i triumfach. Jeśli znalazłeś wartość w naszej dzisiejszej podróży, naciśnij przycisk Lubię to. Dołącz do nas, aby dowiedzieć się więcej i udostępnij tę treść, aby szerzyć mądrość.
Każde kliknięcie i udostępnienie pomaga rozwijać tę nowoczesną stoicką społeczność. Rozwijaj swoją wewnętrzną siłę, dąż do mądrości i rozwijajmy się razem. Do następnego razu kontynuuj swoją podróż i zawsze dąż do tego, co najlepsze. Dziękuję.